D J, D J, D J, D J Breakdance.
Cześć, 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 siemaneczko, siemaneczko, witajcie po bardzo, bardzo, yy, bardzo długiej przerwie yy, na moim kanale w ogóle. Yy, ostatnimi czasy, aczkolwiek witam was i od razu zastrzegam, że mm, niestety yy, nie wracam do was na stałe, ale to myślę, że jeszcze wyjaśnię w jakimś, jakiejś luźniejszej serii. No cóż, witam was jeszcze raz po, po tej jakże długiej przerwie i kontynuujemy coś pięknego w Residencie. Witam bardzo serdecznie. Czy coś się tutaj zmieniło, jak ostatnio mnie tutaj nie było? Chyba nic. Chyba. Półtusze jak świniaki, jak leżą, tak leżały. Także... Czy tu coś ciekawego jest? Dobra, rozwalmy to, bo ja się, ja się ostatnio... Okej, dobra, nice. No, czemu nie mogę tego wziąć? Wziąłem to? Dobra. I słuchajcie, możemy sobie zrobić lekarstwo. A to lekarstwo sobie yy, użyjemy. Nice. Dobra. Yy, super elegancko i myślę, że teraz, słuchajcie, no i nic, no idziemy dalej. Tam jest drugie. A, tak, tak właśnie czułem. Tak właśnie czułem. Taka pułapka. O! Proszę bardzo. Silne chemikalia. Czy teraz mogę sobie zrobić y, silny... O, nice. Dobra. Eee, ktoś powie, czy mi nie szkoda nabojów. Trochę mi szkoda, ale wiecie. Wiecie, jak to jest. Dobra. Ja tu muszę zejść? Wait a minute. Ja tu muszę skakać, naprawdę? Mogę sobie przejść tu? Kurde, to jest pod napięciem? What the f- what the hell is that? Co u diabła? Czekajcie, jak ja tu przechodziłem? Czy ja tu mogę w ogóle przejść? Muszę zeskoczyć. Cholera.
Nie podoba mi się to, ale... W ogóle jakaś dźwignia jest. Winda, no dobra. Okej, nie poraziło mnie. Co tu mamy? Aha, jakiś... Brakuje akumulatora jeszcze. Jednej baterii, okej. Do tego motora, który steruje, jak sądzę, tą oto piękną windą. Okej, dobra. A, bezbłędnie. Dobra, mamy tu akumulator, ale czy coś jeszcze mamy? Nice. Dobra, przeładujmy sobie. I super, ciekawe, co tam dla nas przygotował ten grajek. Halo? Co się stanie, jak wezmę? Ktoś tu przyszedł? Chyba nie. Oby, mam nadzieję, że nikt nie przyjdzie. Dobra. Dobra, ładujemy ten akumulator tutaj. No, tak właśnie myślałem, że się coś musi spierdzielić.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the bar fight!
No nie. To świnie jakieś puści?
Keep it clean, gentlemen. We have rules.
Fuck you too.
No nie. Ja pier...
It's how you deal with life that makes you a man, Ethan.
No nie no. Ładuj to kurde szybko.
Mmm, damn, that's got smart.
A pierdziele.
Gotta say, I'm impressed. Not only are you still alive, you have all your fingers and toes.
No zdychaj. Ja pierdzielę.
Uh, I really don't know what to say about that.
Szybko. No zdychaj. Już?
Oh, I need a girlfriend real fat man down, fat man down. Eh, he was never my favorite anyways.
No nie.
Szybko, nóż, nie mam noża, kurde. Muszę to pistoletem rozwalić. Dobra, nice. Bierz to. Okej. Dobra, chyba się udało. Jedziemy do góry, panowie. Panie i panowie, jedziemy do góry. Czy nie jedziemy? Okej. Tak za bardzo nie mam teraz z czego strzelać. Co to było? Więc troszkę się cykam. Dobra, uleczmy się. Dobra, tu nic nie ma. Wiecie, ja, ja wiem, że co niektórych może to drażnić, że ja się tak rozczulam nad każdą półeczką. Nad każdą pierdzieloną półeczką. Ale to nam daje, słuchajcie, przewagę. No dobra. Pistolecik. I wchodzimy. Dzień dobry. Nice. Dzień dobry panu. Dobra, od razu sobie robimy, bo to jest nam arcy potrzebne. Arcy, arcy, nie ma nic pod stołem. Tu też nic. Tu też nic. O, suplementy. Dobra, czy ja mogę... Aha, trzeba je przerobić na lek. Ale nie mogę ich przerobić w tej chwili. Dobra, co tu ciekawego? O kurde. Przyszła kolej na ciebie. W sensie, że na mnie, jak, jak miło. Okej, dzień dobry. Sezamie, otwórz się. Dzień dobry. Halo, halo, co my tu mamy? O, witamy z powrotem. Czekaj, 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 czekaj. Czy to jest kod? czternaście zero osiem. Dobrze, sprawdźmy to.
Yy, jeden, cztery, zero, osiem. Nic? Ha. No to ciekawe. Chyba że tutaj coś pom- pomyliłem. No ale nie. jeden, cztery, zero, osiem. Hmm. Ha, ha, ha. jeden, cztery, zero, osiem. jeden, cztery, zero, osiem. Hmm. No, powiedzcie mi, co ja tutaj robię źle. Oczywiście Żyżej coś pewnie przeoczył. Ale no nic. Dobra. Yy, może taki odcinek troszeczkę krótki być, ale jak to mówią, zdobądź sala testów, sala główna, hmm. Sypialnia. O kurde, nie wiem. Nie wiem, jestem w totalnym szoku, zdezorientowany.
Ej, także co? Myślę, że tutaj mogę śmiało zakończyć. I widzimy się w kolejnym odcineczku. Taki troszeczkę krótki na początek. Ale myślę, że to nic nie szkodzi. Także zostawcie łapeczkę w górę. Trzymajcie się. Na razie. No i pa pa.